Cześć, witam w Faktorii Trunków. W dniu dzisiejszym będziemy robić likier kawowo-waniliowy. Do tego likieru będziemy potrzebować około 50 g brązowego cukru, 350 g białego cukru. Będzie też wzmocniony przez 100 ml wódki, pół litra spirytusu bądź alkoholu 70%, laskę wanilii, 150 g kawy zalewamy szklanką wrzącej wody. Do słoika wsypiemy nasz cały cukier. Całą resztę wody wlewam do naszego słoja. I teraz musimy sobie wymieszać. Teraz możemy sobie wrzucić naszą laskę wanilii. Pamiętajmy, żeby sobie przekroić i to też wrzucamy w całości. Teraz przyszedł czas, żeby sobie przelać tą naszą kawę i wlewamy sobie to do naszej wody. Nasz likier waniliowo-kawowy już jest chłodny. Możemy dolać do niego alkohol. Przystępujemy do zlania naszego alkoholu. Pół litra 70% alkoholu i 100 ml rumu. Musimy to dokładnie wymieszać. Dobrze, naszego likieru wyszło około 2 litrów. Za dzisiaj dziękuję. Cześć.